Dzień dobry. Niezwykle mi miło przywitać Was jeszcze raz. Kolejny zresztą raz. Dzisiaj moją inspiracją będzie dla Was troszeczkę radości na naszym stole bożonarodzeniowym. Zapraszam. Ja tutaj mam szklankę i z tej szklaneczki narysowałam kółeczko. Kółeczko już narysowałam. I teraz na tym kółeczku robimy takie malutkie, takie płatki, tak w miarę naokoło kółeczka. Potem to musimy wyciąć. Tutaj mamy już wycięte kółeczka. I jak tych kółeczek już będziemy mieli kilka wyciętych, to tutaj mam jedno z tych kółeczek, zrobiłam środek, tak i tak. I na tych kółeczkach będziemy wyrysowywać tutaj tak z pół centymetra, no centymetr można do góry dać. I wycinamy takie oczko. Wycinamy takie oczko. Tu sobie już narysowałam. I tutaj też zrobiłam takie kropeczki, mniej więcej na środku naszego kółeczka, że tu będą oczka, a tu będzie nosek. Także też gdzieś tak z 2 cm, półtorej można sobie tutaj zaznaczyć na tej środkowej linii. I w momencie, kiedy będziemy mieli już kółeczko gotowe, tylko sobie zaznaczamy, w którym momencie będziemy przyklejać nasze oczka. Teraz już tak. Teraz jest problem z oczkami. Oczka można zrobić sobie z kółeczka białego i z kółeczka. Ja wiem, że to jest bardzo duży problem wyciąć takie malusieńkie kółeczko, ale muszę Wam powiedzieć, że dla mnie to jest radość na moje serce, jak ja mogę pobawić się w takie delikatne szczegóły. Można też kupić takie gotowe oczka plastikowe, ale wiadomo, no trzeba pójść do sklepu, kupić całą paczkę, więc po co? Możemy własnym sumptem również się zasilić. Tu damy nosek, tak. A tutaj wycięłam z filcu takie wąsiki. Muszą być do góry zadarte, oczywiście. A to nie, nosek idzie do góry. O tak, tak. I tu już mamy gotowego naszego Mikołajka, własnym sumptem zrobionego.
Bo można kupić takie gotowe oczka. To kosztuje parę groszy, a na pewno będzie ten bardziej okazały Mikołajek, jeżeli on będzie z tych oczek kupnych. Teraz jest problem, bo my musimy temu naszemu Mikołajkowi zrobić, ja tutaj zrobiłam takie usteczka. Tu są takie usteczka, ale narysowałam, jak po złożeniu papieru wycinamy właśnie taki format usteczek. Tu musimy zrobić taki otworeczek na buźkę. Tutaj już mam zrobionego naszego Mikołajka. Wycięliśmy już wąsiki jemu, ale tak pomyślałam, że jak to Mikołaj ma swoje lata, więc musi też mieć okulary. Tutaj położyłam też właśnie taki format, jak można wyciąć okularki. Tu też jest złożenie papieru i wycinamy to w formie, tu może ja spróbuję narysować, tu mamy nosek, okulary i tu znowu mamy nosek i w środku wycinamy kółeczko. I to nam wyjdzie takie coś po złożeniu. To jest bardzo precyzyjna praca, ale ja wierzę w Was, że dacie radę.
Czym najlepiej to wyciąć? Zwykłymi nożyczkami, nożyczkami do paznokci, żyletką?
Tak. Można to wyciąć normalnymi nożyczkami w miarę ostrymi, żeby tutaj można było sobie poradzić. Po prostu tu musimy się wbić. Tutaj będziemy musieli się wbić nożyczkami, żeby sobie to kółeczko wyciąć, bo ono jest do wycięcia, jest troszeczkę skomplikowane, ale mam nadzieję, że mi się te okularki udadzą, że w tej chwili. O, ale jeżeli mamy nożyczki do paznokci, też jest to dobrze. O, nawet w miarę mi się takie fajne bicykle czy okulary. No. Proszę bardzo, także tak, tu mamy naszego Mikołajka. Już damy mu teraz okularki na naszego kicholka. I jest taki słodziak z buźką, z noskiem, z okularkiem. A teraz jest niespodzianka, bo naszego słodziaka ubierzemy teraz. Naprawdę zrobimy z niego Mikołaja. Potrzebne nam będą serwetki, normalne, zwykłe serwetki, które składamy tak na rożek, na trójkącik. Potem ten trójkącik trzeba włożyć w tą naszą dziureczkę i mamy takiego słodziaka fajnego, wesołego. Na pewno stworzy to nam bardzo dużo radości, żeby ten stół był taki fajny, kolorowy w tych.
Mam dla Państwa jeszcze jedną propozycję. To jest takie troszeczkę będzie trudniejsze zadanie. W sklepach można dostać, znaczy one w sklepy w ogóle wyrzucają te skrzyneczki. To są normalne skrzynki z pomarańczy, z których możemy odzyskać nasze deseczki. Z tych deseczek można robić przecudne rzeczy. Ja posługuję się normalnym nożykiem do tapet. Tą deseczkę doskonale się tnie. Można sobie w domu własnym sumptem taką deseczkę uciąć. Ja tutaj przygotowałam takie podstaweczki pod świeczki na stół, nasz stół bożonarodzeniowy, żeby nasz stół naprawdę był taki fajny, słodki. No i przede wszystkim, no i troszeczkę świeczka, która daje nam tyle ciepła i nadziei. Troszeczkę tutaj już tą podstaweczkę pomalowałam zwykłą białą akrylową farbą. Potem to jest,
A czego używamy do sklejania danych elementów?
moi kochani, to jest najlepszy klej na świecie. Klej magiczny, tak jak się pisze, tak jak się czyta, jest magiczny. Ja z tym klejem sklejam wszystko. Tkaniny, papier, deskę, nawet metal. Można skleić. Można nawet buty, tylko jak deszcz nie pada. Troszeczkę dekoracji. Troszeczkę dekoracji i będziemy mieli coś fantastycznego na stole. Jeszcze jak się zaświeci płomyczek. Tutaj troszeczkę więcej jakiegoś akcentu takiego błyszczącego damy. O, to jest taka prowizorka, ale w dalszej części filmu pokażę Państwu, jak można fantastycznie naszym sposobem, własnoręcznie pochwalić się przed bliskimi, że ja to zrobiłem sam. Teraz jeszcze Państwu pokażę, co można zrobić z deseczki, tej właśnie deseczki. Takie różne, fantastyczne rzeczy, które można uciąć, tak jak mówiłam, nożykiem do tapet. I popatrzcie, to jest pudełeczko na wizytówki. Można sobie tutaj wizytóweczki schować. A jeszcze większą niespodzianką będzie Słóweczek. Można zrobić serwetnik. Naprawdę, proszę się nie bać, to się fantastycznie tnie. Można sobie zrobić rysunek na papierze, potem odrysowujemy na deseczce i nożykiem delikatnie jeden, drugi ślad i deseczka nam puści. Tu jest też fantastyczna sprawa. Proszę bardzo, tutaj taka też dekoracja jest przepiękna. To też jest deseczka z naszej skrzynki z pomarańcza. Nic trudnego. Troszeczkę projektu. Każdy na pewno ma jakiś pomysł na rzecz, która nam się w domu przyda i będzie bardzo przydatna. No i samo to, że ja to zrobiłem sam. I o to chodzi. Dziękuję Państwu bardzo. Było mi niezmiernie miło. Spotkamy się wkrótce. Wesołych świąt.